Tłumaczcie mi, widzowie, co to jest. Jakiś czarny dom. Nawet go ledwo co widzę. Jestem sam na serwerze, jak mówiłem wcześniej. Jedynie znajomi mogą tu wejść, ale nie wiem po co, bo to jest jakiś horror czy co. I trochę się boję, ale chodzę. W sumie tak źle to nie jest. Ciekawe w ogóle, czy telewizja działa. O, jakiś komputer. Sprawdzę coś. O, on działa! Ej, dobra. Sprawdzamy, co tu się dzieje. Skanowanie. Nie, nie chcę. Aha. Chyba zostało nawiedzone przez jakiś mroczny byt i teraz wszystko jest pogrążone w ciemności. Jasne. Rozumiem. Czarna muzyka, taka nie, taka dobra dla tych klimatów. Dobra, idę stąd. Może później coś się zmieni. Coś się zmieni, to znaczy, że ktoś tu jest aktywny. Oj, walnąłem się w dupę. No, znaczy w ryja. Moń. Nie bierzmy tego w szczegóły. Sprawdzę, co jest na komendzie. Ech. No, jak mówiłem, to nie moja sprawa. Nie wiem, co jest. Nie wiem, co tu się nawet w ogóle nie wiem, co się dzieje. Na razie idę wziąć sobie jedzenie. Na razie sobie wezmę trochę jedzenia. O, no nie. No, okej. Nikogo tu nie ma widocznie. A więc mogę brać wszystko i tak nic mi nikt nie zrobi, bo nikogo, dosłownie nikogo nie ma. A za dobrze to tu się nie czuję. Więc wezmę sobie zapasy jakieś. Kole, nie, woda. Woda najważniejsza. No tak zamkniemy. No i zamkniemy, żeby się nie marnowało za szybko. Banana wezmę. No i wszystko. No i Doritosy, bo, bo one są dość dobre. No to wracam do, do, do auta i znaczy do mono, motocykla policyjnego.
I stąd uciekam. Uciekam stąd, bo to nie jest za dobrze. W ogóle wyłączę światła i włączę latarkę, bo większe pole rażenia będzie. A ja mówię, jakie rażenia? Chodzi, no wiecie o co. Chodzi o pole widzenia. W sumie mi tak źle to działa. O nie, prawie się zbiłem jeszcze. No i uderzałem. Trochę jeszcze pojeżdżę. Co to? Co to? O ja. Zdawało mi się, że coś... A nie. Myślałem, że coś widziałem, ale... Oszustwo. Oszustwo, oszustwo. Teraz znaleźć jakąś wodę. Nic nie widzę kompletnie. I co to jest? Panele jakieś. Elektrownia! Jest noc. Głupia, koszmarna noc. To gdzieś chyba była Madison Lake. Ale... O! Sprawdzam, co tu jest. No w sumie... Fajnie będzie tu się rozłożyć. Dobra. Nawadniać trzeba. No dobra.